Siema, z tej strony Toczas kropka p l, ten oryginalny Toczas kropka p l. Niedawno wróciłem z nadmorza i skończyłem właśnie nagrywać Fallout Equestria. Jutro nagram Posłańca i znowu zwijam się. Na weekend tym razem do Krakowa. Pewnie większość osób już wie po co, a dla tych, co nie wiedzą, chodzi o krakowski ponymeet sześć koma dwa, idealne zakończenie lata. Nie jest to jeszcze informacja potwierdzona w stu procentach, bo załatwiam sobie nocleg, bo na terenie Ponymeetu już się skończyły miejsca noclegowe, ale myślę, że kuzyn nie będzie miał nic przeciwko. Wracam w niedzielę pod wieczór. W każdym bądź razie przez tydzień, jak mnie nie było, zaskoczyliście mnie bardzo pozytywnie. Mam już osiemnastu widzów, zbliża się dwudziestu. Tajemnicza klacz dobroczyńca nabiła mi sporo oglądalności. I teraz, jak dojdzie do dwudziestu widzów, trzeba by coś zorganizować, co nie? Pinkie Pie mi to mówi już odkąd mam piętnastu widzów, ale na piętnastu nic nie chciałem robić, bo to trochę dziwne, co pięć widzów coś. Więc na dwudziestu postanowiłem zrobić Question Time. Pod tym filmikiem, dokładnie pod tym, którego teraz słuchacie, macie zadawać mi pytania w komentarzach. Jak najwięcej pytań, nieważne czego będą dotyczyć, ma być ich dużo, mają być dziwne, śmieszne. Jeśli coś chcecie wiedzieć o mnie, ode mnie, przeze mnie, za mnie, po prostu zadajcie o to pytanie. Odpowiem na wszystkie pytania, które pojawią się pod tym filmikiem i parę pytań, które znalazłem w innych filmikach. Im dziwniejsze pytanie, tym śmieszniejsza odpowiedź. Im poważniejsze pytanie, tym poważniejsza odpowiedź. Nie martwcie się, pod warunkiem, że zadacie pytanie pod tym filmikiem, żadne nie zostanie przegapione. A poza tym po weekendzie się okaże, co z tego wyszło i jak bardzo kreatywnych subskrybentów mam. Pozdrawiam Was i może kogoś spotkam ciekawego na Ponymeetie. Rozpoznacie mnie po długich włosach i koszulce, którą powinniście teraz widzieć na ekranie. Pozdrawiam jeszcze raz i cześć. Dzięki za te wszystkie subskrypcje. Brochów.